O, o. A więc to ja tym razem. Takżem czuł. W którą stronę? Tu. Fuck. No teraz idzie mi rewelacyjnie. <laughs> O kurde. Stary.
No cheaty masz, kurwa, gościu, spierdalaj. Nie widziałeś mnie, nie widziałeś.
Ło, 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 ło. Hej, hej. Shaolinie, pojedynku mistrzów, chodź tutaj. O!
Michał, pogadajmy, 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 bo ja przed chwilą e, chciałem kucnąć i mi skliknąłem flesza.
What? No właśnie <laughs> widziałem, że coś zabłysnęło. Czyli już nie masz flesza.
Ale zęby ty masz, co jest kurwa?
Dobra, nie, nie kupuj czasu, po prostu odpowiedz. Masz flesza?
Nie ma, w sensie mam tak
Czerwono masz?
jedną, no mam jedną piątą tak jakby tego paska, to jest jeszcze jeden?
No jak ci się na czerwono, to... Ej, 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 rozmawialiśmy przecież, gdzie uciekasz? Chodź tu, rozmawiamy.
No, w sensie, ej, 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 ja będę szybszy na shifcie faktycznie, a tak, bo czuję się tak kurwa wolno.
Dobra. No.
Czekaj, czy różne klasy są, mają różną...
Chciałbym wiedzieć, gdzie mają samochód. O ty kurde, pało, Wyło, wypadł stąd. Który taki... O.
No!
Halo? Ej, halo? O!
Co?
Narać. Ej, Strixa jeszcze nie widziałem. Au! I can't believe you've done this!
O wy kurde. Wow. Wow. O fuck. Obsrałem się. O. Dzień dobry. O, halo. Mogę cię?
Kurwa, znowu ja?
<laughs> Ej, no kurde. Czemu świecisz po oczach? Kogo teraz będę gonił? Wow. Który tu hałasuje? Dzień dobry. Oszczędzamy energię. E... What? O.
Proszę nie, proszę nie, poczekaj. Daj im szansę, daj im szansę. Ja odniosę te dwa koła, mogę zginąć, bo już mnie dopadłeś tyle razy, ale odniosę te dwa koła chociaż. Jak tego nie zrobią, to są cipki!
<laughs> Jak się zgiąłeś?
Cześć, ja, ja tu jestem tylko odnieść e, tego.
O.
Czekaj, żeby się nie naładować.
O fuck.
Ja to chciałem tylko zgarnąć herbatę.
Dawać mi tu. Chodź tu, chodź tu.
No słuchaj, ale przynajmniej odniosłem car battery.
Przykro mi.
Przynajmniej odniosłem car battery.
Czemu gadasz? Czemu on gada bez głowy? To nie fair. Ej, ja Strixa w ogóle... Strix, ty żyjesz? Dzień dobry. Strix. O, to on! <laughs> Au, au. <clears throat>
Zostało car battery. Klucz albo fuel, must be coś tam zrobimy.
Ej, ile ci zostało? Flashbanga. No musisz wejść do jakiegoś domu, załóż baterię, będę się to nagrywać. Tam za chwilę.
U. Serio? Serio? To światło mnie zwabiło? Nie wierzę.
No co?
<laughs> Hej, hej, chodź tu.
Skąd wiedziałeś?
Słyszałem twojego bąka. Głośne gazy masz, kolego. Ej, ty, widziałeś może taką babę? Hmm. I pyk, mamy go. O! Co? What?